Minecraft Boat Race to popularna kategoria w Minecrafcie, a w dzisiejszym odcinku będziemy debiutować w żużlu i Formule 1 Poland. Żużel w Minecrafcie jest rozwinięty, lany na żywo, duże turnieje, duża społeczność, a Formuła 1 Poland rozwija się, dopiero jak raczkujące dziecko mogę powiedzieć, które ma 2 lata, a żużel w Minecrafcie to tak jak taki typowy chłop, co ma 40 lat, czyli no różnica jest duża. I dzisiaj w tym i w tym postanowiłem zadebiutować. W żużlu w pierwszej lidze, a w formule no w jedynce. Okej, ale zacznijmy, co to jest Formuła 1 i w ogóle jak to wygląda. To jest łódka. Ja muszę łapami, wiosłami po betonie zasuwać. Oczywiście po lodzie. Ciężka robota, trzeba mieć silne łapy. Ale po co jest Minecraft, no? Może chyba postać może unieść ile? 800 kg w ekwipunku. No to w miarę dużo. Kwalifikacje, oczywiście też są sprint, wyścigi i tak dalej. Nic specjalnego, no. Tor Algaveres, taki typowy tor. Oczywiście najgorszy tor, na jakim kiedykolwiek w życiu jechałem, tragiczny. A to widzicie moje pierwsze kółka, pierwsze próby na tym torze, które były w środę. Tak, w środę. A do żużla trenowałem w... kiedy? W piątek oczywiście, tak, a wyścig F1 w sobotę, a żużel w niedzielę. Ktoś zapyta, dlaczego trenowałem F1 w środę, a żużla w piątek, bo musiałem nauczyć się jeździć, bo ja nie jeździłem tak, że codziennie siadałem i jeździłem. Jak jeździłem na łódkach, to tak for fun po prostu, a teraz no chcę się postarać, no i codziennie trenowałem do tych moich do mego debiutu mogę powiedzieć. No i dlatego na początku F1, bo do żużla musiałem mieć testy do Rybnika. Jakby co widzowie, nie pokazuję wam wszystkiego, co się działo, bo by ten materiał trwał pewnie jakieś 5 godzin. Ale jeśli chcecie taki materiał 5-godzinny, to musicie pokazać aktywność dając lajka i subika. No i nie przedłużam i do oglądania. Tutaj widzowie widzicie czwartkowy przejazd. Tak, czwartkowy, już widzę, że szybki skip zrobiłem, co prawda to prawda, ale widzicie tą ścianę, od której się odbiłem. No i tą ścianę potem usunął. Oczywiście dla mnie to dobra informacja, bo z tej ściany nie umiałem się wybić.
Dni się zbliżały, godziny się zbliżały, a do wyścigu F1 coraz bliżej. Piątek troszkę odpuściłem, żeby bardziej odpocząć i zregenerować. Ale przejdźmy może lepiej do kwalifikacji. Dobra widzowie, widzicie, że mam 1.54. Ktoś powie, że wow, fajny czas. Dla porównania mój najlepszy czas to był 1.52 250. To był mój najlepszy czas, więc trochę byłem niezadowolony. Przejazdy słabe strasznie. Ręce mi się trząsły, dużo stresu i dużo niepewności w mojej jeździe. Teraz widzicie, że naprawdę tak no dużo jest takiej troszeczkę niepewności, no. Jakby nie jeżdżę tak jak normalnie i tu właśnie był duży problem. Ale na razie co? Obejrzyjcie ostatnie kółka kwalifikacji, a potem po prostu przejdziemy do wyścigu. Więc jeśli chcecie, to możecie po prostu to zeskipować i przejść do wyścigu. Ale też mogę powiedzieć o zawodnikach też ciekawostkę, na przykład, że Victorio jest ze mną w teamie i Mafioza, ale ja nie jestem w tym wyścigu w Cash and Dragons, tylko w teamie Banana Leclerc. No, dziwna nazwa widzowie, ale no to prawda, jestem w takim teamie. I też się ściga z nami bardzo dobry kierowca, Mafioza. Kierowca, który się ściga w F1 Worlds. Dla porównania F1 Worlds to jest F1, gdzie się ścigają osoby z wszystkich światów, czyli no światów, kurde no. Ta jeszcze powiem multiversum, to by było już rewelacyjne. Po prostu z innych krajów, no Polska, USA, Kanada, Rosja, ZSRR, Trzecia Rzesza, z takich krajów właśnie tam się ścigają, no. Czyli konkurencja no, na wysokim poziomie, mogę powiedzieć. No i tyle, no widzowie, co ja mogę powiedzieć? Tyle, tyle, no kwalifikacje to jak kwalifikacje, no. Przeciwnicy oczywiście Mateusz RP miał najlepszy czas, ale wbił Mafioza, który raz na jakiś czas jeździ, a ja w Cash and Dragons jestem jako rezerwowy. Czyli jak Mafioza jest, no to ja muszę stąd wywalać. Ale może powiedzmy trochę o treningach, jak u mnie wyglądały. Trenowałem tak, że po prostu miałem harmonogram, jak jechać, co i jak. Opracowywałem linię jazdy, tor, tak dalej i też no, samopoczucie moje, bo to takie było ważne dla mnie. Oczywiście, czy miałem duże problemy w jeździe? Miałem problemy z jednym zakrętem, który właśnie zaraz będziemy jechali. Trochę chaotycznie mi się wydaje, że mówię. Nie wiem, no. Halo? Mam huk. To jest, ach, kurna mać. A pomyśleć, że kurde, takie kwalifikacje trwają Szczerze, te kwalifikacje dla porównania taka ciekawostka, że trwały tyle samo co w profesjonalnej prawie Formule 1. Tylko że tu był jeden sektor. O, i to był zakręt, którego najbardziej nie umiałem. Ale jakoś potem się nauczyłem i był w miarę taki fajny i przyjazny. Dobra, no to już w spokoju obejrzyjcie jazdę, bo wiem, że zawracam pewnie i dupę i głowę, gadając jakieś pierdoły o zawodnikach, których pewnie znać nawet nie chcecie. No ale, no, kurna no. Okej, widzowie, przeszliśmy do wyścigu Formuły 1 Poland. No widzicie, że startuję z 9. miejsca, ale nie miałem szans na miejsce, uwaga, 8, bo trzeba było mieć 1:51, a ja taki czas nawet nie zrobiłem na najlepszym moim czasie podczas wolnego treningu. To jest wyścig sprinterski, w normalnym ścigać się nie będę, bo po prostu nie mogę. Ale okej, startujemy z 9. pozycji, nie z ostatniej, to jest 1 plus, więc no trzeba się postarać, zrobić dobry start i jechać dalej. No Mafioza pierwszy, Mateusz RP, Tracer. Okej, widzowie, ja jakby co nie mówię to na żywo, więc po prostu będę mówił, co się dzieje. No i uwaga, rewelacyjny start, wyprzedzone od razu są dwie osoby na tym starcie, trzy. I tu zajmuje najwyższą lokatę, czwarte miejsce zajmuje. No tutaj na starcie to trzecie miejsce już zajmuje. No niesamowite, szczerze, niesamowite. Czwarte, nie trzecie. No i teraz na piątą lokatę idę i trochę na tej piątej lokacie się poutrzymam, no. Ale widzicie, że tu każdy od każdego odjeżdża, ale u mnie był rewelacyjny start. Po prostu bomba. Najlepszy start to był. Wiktoria z problemami z siódmej pozycji na 11, a ja z dziewiątej na piątą pozycję. To pokazuje, jakie starty u mnie w F1 są przemocarne. U mnie na starcie zrobiłem chyba najlepszy No najlepszy start zrobiłem z całej stawki, najwięcej pozycji do góry poszłem i najfajniejszą przewagę zrobiłem. Potem, widzowie, wyprzedził mnie po prostu jeden typ i trochę jazda była wolniejsza, bo on stres się wdarł, trochę go się pobijałem i też jechał lepszym tempem. U mnie tempo nie było mocne, u mnie było dobre blokowanie, wyprzedzanie i takie jakby starty w F1. I to były jedyne rzeczy, które tak dobrze potrafi, czyli początek, wyprzedzanie i takie blokowanie. Ale potem, widzowie, stała się rzecz nadludzka, mogę powiedzieć. Trash Racer zjechał do boksu, bo mu padły opony. Jechał na medium, więc no, padły opony, więc głupia taktyka, ale to będzie ważne w kontekście wyścigu. No i widzicie, widzowie, opony mi pękły. Mam ostatnie kółko, 6 sekund przewagi i walnąłem chłopa Adamixa na 10. miejscu. Jest niebieska flaga, chłop powinien mnie przepuścić. Nie! Jedzie moją linią jazdy po prostu już. Potem dostałem takiego dziwnego laga i już Wiktoria z 6 sekund przewagi zrobiło się kilka sekund. No i jadę sobie, nadal jadę. Wyprzedził mnie tam chyba Trash? Nie, nie wyprzedził mnie. Widzicie, że to jakieś bugi są. I znowu Adamixa uderzam, a Trash Racer mnie wyprzedza. Adamix wreszcie mnie puszcza, ale dwa razy uderzenie tego samego typa. On ma jeszcze niebieską flagę, powinien przepuścić. To jest dla mnie troszkę skandal. Wiktoria jest za mną. Tutaj nie wiem czemu, coś się właśnie zbugowało. I teraz właśnie mnie wyprzedza przez moje głupie błędy. Nie powiem, byłem strasznie wnerwiony, że wróciłem na prawie swoją pozycję, więc postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Sekunda 80 setnych. Ktoś pomyśli, że już nie do odrobienia. Ja to postanowiłem się skupić i zrobić rewelacyjny comeback na pozycję po prostu. Ale czy na pozycję na stałe? No to właśnie teraz zobaczycie. No, piękne wyprzedzenie Wiktorio po zewnętrznej na krótko. Tutaj ja jadę już na tej lepszej pozycji. Wiktorio wyprzedza mnie po krótkim. Dobre wyprzedzenie Wiktorio, ale tutaj mam troszkę większą prędkość. Jadę trochę bardziej szerzej, jadę trochę, to mój błąd, ale prędkość mam gigantyczną. Wiktorio musi spowalniać. I tutaj walka, ostatnie zakręty, ja jadę bokiem, on się boi we mnie uderzyć i ja go wyprzedzam. Ostatnie milimetry po prostu są. Ja jadę i czy uwaga, wygram, to właśnie zaraz zobaczycie. Wiktorio 10 setnych centymetry ode mnie, po prostu centymetry. I uwaga, siódma pozycja. Ktoś powie, że rewelacyjnie, ale potem zobaczycie, co się stało.
Dobra widzowie, jest zła informacja co do F1. Nie mam siódmej pozycji, <laughs> tak, nie mam. Opony hardy mi padły po 7 kółkach. Hardy, to trzeba potwierdzić, więc no, był zwalony plugin. I z siódmej pozycji sędziowie napluli mi w twarz i tak, na dziewiątą dali mi. Bo powiedzieli, że pit stop trwa 40 sekund, ale przejdźmy do żużla. Może lepiej. Okej widzowie, tutaj widzicie, że jestem na takiej ceremonii, gdzie prezentuje się zawodników. Ja tu sobie siedzę i po prostu sędziowie patrzą na zawodników. Oczywiście był live, ale zacznijmy od moich biegów. Miałem 3 biegi, to był bieg pierwszy, gdzie byli sami seniorzy. Tutaj szczerze mówiąc miałem duże nerwy i dużo strasznie problemów. Czekałem bardzo długo i powiem tak, no nie czułem się za dobrze. Jakoś słabo, nie miałem dużej pewności siebie podczas tego biegu, mówiąc szczerze, i podczas ogółem tak, miałem duże problemy, ale trenowałem dużo, starałem się naprawdę na treningach, starałem siebie 100%, robiłem naprawdę duże postępy, na przykład od piątku do soboty, no to zrobiłem gigantyczny postęp, a od soboty do niedzieli jeszcze większy postęp zrobiłem, więc no jestem z tego usatysfakcjonowany i zadowolony przynajmniej. Ale okej, no widzicie, teraz robię takiego test lapa, czyli testuję sobie kółko, jadę okrążenie. Wcześniej też oczywiście były takie testy, że mogłem 2 minuty jechać kółeczkę sobie. No i stoję na trzeciej pozycji, no. Tutaj Chris, mój coach taki, ustawia mnie, mówi mi, co mam robić. W trzecim biegu będziecie tylko słyszeć, jak wyglądał wyścig, czyli jak to wygląda, jestem ja, mój kolega i po prostu ten Chris, czyli taki voice-over, mogę tak to nazwać, mówi, co robić i tak dalej. I właśnie dopiero to będzie w trzecim biegu, a na razie ja będę opowiadać, co się dzieje na tym biegu, albo czasem nie będę opowiadał. Wiem, że to dziwnie brzmi, że będę opowiadał, nie będę opowiadał, ale no nie wiem już, co wam powiedzieć, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Teraz widzicie, że czekamy na jednego zawodnika i już ja, przepraszam bardzo, się nie odzywam, nie wcinam. Dam wam oglądać ten piękny po prostu, no mogę powiedzieć, że spektakl.
Drugi bieg. No nie powiem, <laughs> widzieliście pierwszy bieg. Trochę byłem wnerwiony.
No to środek lepiej.
No, <laughs> wkurwiony mogę powiedzieć to od razu. Oby mi monetyzacji nie dali.
A ty fizox, bliżej tego krawężnika.
No ale jeszcze nie zarabiam z YouTube'a, więc możesz dać tego lajka.
Tylko uważaj, żeby cię nie wyjebało, nie?
Ale przejdźmy do drugiego biegu.
Bo jak cię wyjebie, to będzie kaplica tak zwana.
Też możecie zobaczyć, jak mi ten bieg poszedł, bo ten bieg był nad wyraz specjalny.
No już mnie raz wyjebało dzisiaj.
No nie specjalny, że chory psychicznie, tylko że
Jeśli chcesz zdobyć punkty, to lepiej, żeby cię nie wyjebało.
No to wiadomo.
specjalny, bo wyjątkowy jak coś.
Bo ci się rzuty wciśnie pod łokieć.
Bo ktoś zaraz pomyśli, że jestem rasistą. A może jestem?
No skurcz mnie łapie, ała.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję sobie.
Jak już ci się wciśnie, to już masz po biegu praktycznie, nie?
Okej, dobra. Tutaj widzicie, że się ustawiam na starcie. To jest bieg ogółem drugi w moim wykonaniu, a ogółem to był bieg czwarty. Więc no trochę źle <laughs> ponumerowałem troszkę, ale to bardziej pod siebie robiłem.
Ja tyle zainwestowałem we wasze.
Startowałem tutaj ja i chyba dwóch seniorów i ja i jeszcze jeden junior.
Niedługo powinno być git.
Wcześniej byli sami juniorzy i szczerze mówiąc, wcześniej miałem szansę z czasówką na trzecie miejsce, więc no miałem duże szanse, ale no słabo. A klub to jest jakaś Fatlanta? To chyba on tak się nazywa, nie mam pojęcia, widzowie. Ale co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć?
Zaraz powinno być git.
A, jeszcze napiszcie w komentarzu, ile ja razy powiedziałem, co ja mogę powiedzieć. Ciekawe, ile widzów będzie w ogóle to liczyć.
Zawsze musisz się wyjebać na plecy.
Pewnie szczerze nikt, ale jak ktoś spróbuje nawet policzyć to, byłoby mi miło, szczerze mówiąc, gdyby tak fajnie policzył.
Git jest, uwaga.
No i ja jestem ustawiony, walnąłem w taśmę i to pamiętajcie, bo to będzie ważne.
Słaby ze startu.
Zaczyna się wyścig. Dobrze poszło, jestem oczywiście na pierwszej lokacie, ale są słupki. Normalnie jestem na trzeciej, bo jakby ważniejsze są słupki.
Na razie jest 2,5
No i na czwartej, ktoś powie tempo. No i patrzcie, no wszyscy mnie w pizdu wyprzedzają.
Kominek sobie.
Ręce mi się drżą jak, nie wiem, u jakiegoś Mariusza Pudzianowskiego po wypiciu browarów. No i siedzę na tych lokatach, siedzę, pachoły są ode mnie w cholerę daleko, tempo słabe, słabo się odbijam. Wszyscy mnie wyprzedzają, jestem strasznie zdenerwowany i jeden typ się wywala i to może być szansa na moje pierwsze punkty ogółem.
Nie, Tomek sobie biega. Pięknie utrzymaj tylko tam. Znaczy żartuję sobie. A tak sobie walcz, bez już Czy wszystko
Tutaj jedzie Osawius i uwaga! No nie wywalił się, nie, a już było bardzo blisko do tego. Jedzie.
Jedzie, jedzie, ja tu szeroko pojechałem strasznie, też mi mówiono, że czemu szeroko tak pojechałeś, ja takie kurna, przepraszam.
No za szeroko, ale dobra. Jeszcze dawaj, ostatnie okrążenie.
I wywala się nasz teammate i mamy ostatnie kółko, ostatnie kółko.
Co się dzieje?
Drugie miejsce jest w wyciągnięciu ręki. I teraz uwaga, ja jadę, chłop się wywala i zajmuje pierwszą lokatę, ale wyścig zostaje nieuznany.
Wygrałem?
Bieg trzeci i ostatni.
Ej, niech to zabiorą już. Dzięki.
Zaraz będzie Olgit, więc się szykujcie już powoli.
Okej.
Uwaga, Olgit. Równy start, Fizox zaspał.
Ojej, wypuściłem.
Nie jesteś pierwszy na razie, dominuję. Jadę twoją ścieżką obaj. Cały czas za tobą.
Jedziesz tą dwa? Nie, no tak.
Minimalnie się im oddalasz.
Nie, tą dwa.
Kurno, za szeroko. O ja pierdolę.
I teraz tak, jedziemy klasyczną trasą konwojową, wyjeżdżamy z komendy, od razu skręcamy w prawo, jedziemy drogą.
Nie, jesteś oddalony od nich, spokojnie, już tam mam zajebistą pozycję.
I wbijamy na Blackpool.
Dobra, kolejna trójeczka, póki co średnio mam 3-0, bo miałem jeszcze
Klasa Dominik.
ostatnio jak przypadkiem jako.
Fizox! Co? O, może być, może być.
Ej, za szeroko. Kurna, stres, powiem tyle, stres mnie zjadł. Powiem tyle. I dziękuję, bo tylko to.
Widzowie, drugi bieg po prostu nie wystartowałem, bo walnąłem taśmą. Ale naprawdę no, widzieliście słowa mojej frustracji i no mego takiego smutku po prostu. Stresowałem się, serce mi nawalało, nie wiem, 200 na godzinę i przez to. Ale powiem tyle no, to jest seria z kilkunastu odcinków i może uda mi się podnieść. I powiem tak, na następne wyścigi będę chciał coś osiągnąć. Ja nie pozwolę, żeby zajmował ostatnie miejsca, mogę powiedzieć. Byłem strasznie zestresowany i wiem, że to tylko przez to przegrałem. I powiem tyle, już na pewno nie przegram. Ani razu i na każdym wyścigu będę tylko się starał, żeby wygrać. Bo tylko to mi zostało i tylko to mnie uratuje. I dziękuję za oglądanie. Like, subik. Nara.